Jak tam widzowie, to wiadomo. To wszystko będzie dobrze. Odcinki sobie obejrzycie po południu, jak wrócicie ze szkoły i wszystko. Dobrze? Bo teraz wiadomo, że to wszystko tak będzie się ciągło. A tak na razie to tam wiadomo. Sobie weźmiecie jeden i drugi. No, na razie. Powoli. To tam wiadomo. Aha, no. Uważajcie. Wiecie, musicie uważać. Bo to wszystko też. Jeszcze jedna tam wiadomo. Już. Jakby wiecie, to na okrągło by tak było, ale musi być dobrze.
Miksuje dla was Lekon.
Musi być dobrze. A czemu? A bo nie wiem. Bo tak niestety wyszło.